Cześć, witajcie z tej strony Kamehan i dzisiaj zapraszam was do Battlefielda trzeciego, czyli najczęściej ujawniającej się serii na moim kanale. I mam dla was dzisiaj Grand Bazar w trybie Rush. Tak, tak. Dostałem się do drużyny, która ma bronić przekaźniki, także może jakaś fajna seria nam się z tego urodzi. Ostatnią moją rozgrywkę bardzo miło wspominam, oj, zginąłem. Bardzo miło wspominam, bo staty zacne mi się udało ukręcić, także tam naprawdę ostro poleciałem. Może tutaj ponownie rozpierdzielimy hordę najeżdżających nas przeciwników. Choć nie będzie to łatwe. Bazar jest trochę trudniejszy do obrony, według mnie, aniżeli było to metro, bo poprzednio grałem metro. No daj, bitches, co za supresja. Już mega spam tutaj materiałami wybuchowymi, no co oni tutaj wyprawiają? Rozjebani, kurczę. Gin, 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 gin. A, nam splantowali, no świetnie. Lepiej być nie może. Już nam jeden punkt, a tu 60 ticketów jeszcze. No masakra to jakaś jest. Niekiedy trafi się naprawdę team, gdzie są słabi gracze. Tutaj widzę dużo, dużo u mnie ludzi z orzełkami. A nam zrobili, dobra. Wow, mistrzu. Wystraszyłeś mnie. Minus. Wejdziemy im tutaj na plecki. Oni A splantowali, A jest po drugiej stronie ulicy. Tutaj będą. Chodź tu, buraku. No jak on to zrobił? RPK. Oh my gosh. <laughs> Cóż, trudno. Radzimy się na nowo. No fajne plecy w miarę były. Jakiś tutaj jeszcze skład ogarniemy. O, tutaj. Weźmiemy sobie bieganko. Mamy komplet. No nie wierzę, już nam to zrobili, B. Mhm. Co za... 6 HP, nie no. Uwielbiam to. Farciarz pierdzielony.
Tu jakiś ammo ktoś rzucił. Dziękujemy. Srają RPG-ami. Nie podoba mi się taka sytuacja. O! Już nam wbijają na B. Panowie, bronimy tego B! Nie gramy jak lamy. Zabijamy. Ten co on tu robi? W ścianie gdzieś siedzi? WTF? Ruszyć się nie można, nie mogę się zrespić. Dobra, obiegniemy tutaj z flagi B, to jest flaga B na Conquestie, tutaj środek mapy.
Enemy vehicle spotted. Over.
Jest flag. Wow.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Patrzcie to, patrzcie to. Aj, kurwa, za wysoko. Ale ten będzie ok.
Med kit here.
Magnum dobra sprawa, Magnum dobra rzecz. Taką pajdę z Magnuma. Pięknie, pięknie. Już tu na mnie czekali. Niepotrzebnie wybiegam tak jak lamus jakiś do przodu. No to jest trochę z mojej strony błąd. No ale chcę jak najwyżej kryć. Na tobie, gościu, na tobie. Tutaj też już nam próbują spuszować. Gdzie jest? Nie widzę go. Strzały stamtąd dochodziły.
Come and get your med kit.
Ja, M16 Power.
Get your meds.
No lubimy tą klameczkę, lubimy.
Hostile soldier spotted. Over.
Ależ spam, ależ spam.
Yeah, I've got an enemy soldier.
No i damy.
Here's your med kit.
No! Fuck! Udupił mnie teraz, udało mu się. 7 ticketów do końca. Czyżby była zajebiście krótka runda? Czyżby był zajebiście krótki odcinek? No nie wiem, no może nie tak zbyt zajebiście dla tych, którym to się podoba. Zobaczymy. Pewnie za chwilę ruszy ostatnia fala, 8 ticksów, 7. Będą próbować to splantować za wszelką cenę. 6 ticksów.
Ja, dlaczego ja nie przybliżam? I tak właśnie! Oto proszę państwa, przed wami najkrótsza rozgrywka chyba, którą mogliście ujrzeć na moim kanale. Nie będę miał dużo roboty z tym odcinkiem, ale w ramach rekompensaty w miarę szybko postaram się uklecić fragmowi, na które zbieram materiały. Także to tyle ode mnie. Mówił dla was Kamehan, KhnGame. Tak mnie zwią na YouTube. Tak się nazwałem na YouTube. Myślę, że się podobało. Mogło się podobać. 6 minut 20 sekund. Dupy nie urywa. Tymczasem zerkajcie na mój kanał, komentujcie, lajkujcie, pokażcie, że chyba pokażcie, co możecie pokazać. Dobra, nic nie pokazujcie. Tymczasem na razie trzymajcie się. Cześć!